Panie Marszałku, Pani Minister, Szanowni Państwo. Ja chciałam przypomnieć wszystkim posłom, że nasi koledzy Maciek Wąsik i Mariusz Kamiński siedzą w więzieniu i żeby refleksja u Państwa została przyjęta, żebyście Państwo się zastanowili nad tym, co robicie i dlaczego tak postępujecie. Szanowni Państwo, a druga sprawa już dotycząca budżetu. Chciałam zapytać panią minister. Pracownicy domów pomocy społecznej do końca grudnia otrzymywali dodatek 600 zł brutto do pensji zasadniczej. Czy w tym budżecie jest ten dodatek? Z tego, jak mam informację z niektórych domów pomocy społecznej, pracownicy nie uzyskają tego dodatku. Czy tak bardzo dbacie właśnie o tych, którzy pracują w najtrudniejszych warunkach z osobami potrzebującymi wielkiej, wielkiej pomocy? I bardzo proszę, żeby uwzględnić w budżecie państwa również ten dodatek dla pracowników domów pomocy społecznej.